Trudno. Trzeba wkalkulować koszty. Będzie wylewana. Niech będzie na początek nie za gorąca, bo może panu na łeb wylać. Wylała do zlewu, prawda? Którąś tam kawę wreszcie cichcem, bo żal jej było, wypiła. I tak pomaluteńku, pomaluteńku. On co tydzień przychodził na instruktaż, bo on nie był w stanie nic sam wymyśleć. Natomiast potrafił genialnie, genialnie realizować. Zaciskał zęby i szedł. I to jest rzeczywiście, podziwiam nieraz bardzo prostych ludzi, którzy potrafią po prostu wejść i robić. A profesor to by kombinował, że może tak, a może... Ci tacy bardziej inteligentni to chcą załatwić problem z żoną w ten sposób, że kupują sto róż i ona ma, ma mu wybaczyć, tak? Ja mówię, proszę pana, sto róż to jest świetny pomysł, ale po jednej. Po jednej. Pamiętam mężczyznę, który mówi, panie, ja tych kobiet nie zrozumiem. No zdradziłem żonę, rzeczywiście zdradziłem. Ale wie pan co? Kupiłem jej na przeprosiny nowego Mercedesa. No stać go było na to. Położyłem jej kluczyki na stole. Wie pan, co ona zrobiła? No pewnie panu rzuciła w twarz. Skąd pan wie? Znaczy, on chciał uczucia zranione żony załatwić drogim prezentem, prawda? Nieporozumienie, drodzy panowie. To trzeba cierpliwie zabiegać o odbudowanie uczuć. W tamtym wypadku ta żona wytrzymała do marca. W marcu przyszła na rozmowę, potem przyszli razem. W maju dziecko za plecami miało pogodzonych rodziców. A więc jeżeli chcemy, żeby żonie było ze mną dobrze, a przecież powinniśmy chcieć, to mamy się troszczyć o jej uczucia. Pamiętając, że kategorie piękno i dobro to są kategorie, które trzeba yy, odgrzewać ciągle. Mężczyźni z kolei w zupełnie innych kategoriach. Siła, sprawność. O tym troszeczkę wczoraj było, tak? Siła, sprawność, sprawność intelektu, mądrość i akceptowalność seksualna. Żon, moja żona mnie chce. Bardzo trudne dla mężczyzny jest przeżycie, jeżeli się nawet, nawet jak, jak żona tego tak nie widzi, jeżeli on się subiektywnie czuje odsunięty od łoża przez żonę. To jest najtrudniejsze do przeżycia obok poczucia, że, że, że ma go za głupka. Nie radzi się go w niczym, nie pyta o nic, wszystko wie lepiej od niego. Są dwa najważniejsze filary poczucia wartości mężczyzny w małżeństwie. Bardzo mało żon o tym nawet wie, przy całej swojej kobiecej wrażliwości. I bardzo mało żon w to inwestuje. W zachwyt nad mądrością męża. Kiedyś prowadziłem przez trzy dni spotkanie wspólnie z żoną yy, dla ludzi związanych z Kościołem, ze wspólnoty. Trzy dni na temat współżycia, na temat seksualności. Tylko o tym sobie zażądali.
Minęły, mija, kończą się trzy dni, ostatnie spotkanie. Żona z samymi facetami, ja z samymi kobietami. I na koniec mówię tylko kobietom, drogie panie, jakby któraś chciała zrobić mężowi taką prawdziwą frajdę, naprawdę taką ekstra przyjemność, to będzie pamiętał do końca życia, to niech go zaprosi do współżycia, zanim on sam na to wpadnie. Może być ciężko, ale niech złapie taki moment i zaprosi go do współżycia. Jaka była reakcja? No nie. Teraz to już pan przesadził. Prawda? Czyli wręcz niestosowne się wydaje kobiecie, że mogłaby zaprosić męża do współżycia. Kultura tym pokierowała. O tym będziemy mówili jutro. Nie jest nam ze sobą dobrze. Nie jest nam ze sobą dobrze, bo nie dowartościowujemy siebie w tym, co, czego potrzebujemy. Owszem, kobieta powie mężowi, że ma śliczne włoski, że pięknie wygląda w tym nowym tam kubraczku, sweterku czy koszulce, a mąż żonie powie, że jest duża i silna, prawda? Że sobie świetnie z czymś poradziła. No i strzelamy kulą po tych płotach i... A w pracy, jak pani ślicznie dzisiaj wygląda, panno Zosieńko, jaka nowa, jaka nowa bluzeczka, jaka fryzurka, och, ach. Panie Kaziu, jaki pan mądry, jak pan... No i wpadamy w pułapki. W pracy, na ulicy, w przygodnych kontaktach dostajemy to, czego dostajemy, nie dostajemy od męża i od żony. I dziwimy się, że małżeństwa się chwieją, że nie jest nam ze sobą dobrze. Następna rzecz już tak króciutko. Patrzę, gdzie jest ksiądz jeszcze. Ech, jeszcze chwilka, tak? I już naprawdę postaram się teraz krótko. Reakcja kobiety przebiega po innym torze niż reakcja mężczyzny. Reakcja kobiety w dużej mierze zależy od stanu uczuć. Dlatego chcąc zmienić reakcję kobiety, trzeba zmienić jej uczucia, a nie rozkazać czy udowodnić, że źle postępuje. Tłumaczenie nie ma żadnego sensu, zwłaszcza przy zranionej kobiecie. Kobieta reaguje poprzez uczucia i dlatego trzeba, żeby kobiety wiedziały tu, od, od dziewczęcia, że w chwili bardzo rozpędzonych uczuć mogą robić głupoty, które będą rzutować na całe życie. I dlatego trzeba dostarczać kobietom takie, takich chwytów, takich zabiegów, które wystudzą trochę. Ja podpowiadam młodym dziewczynom, rób to, co byś z czystym sumieniem poleciła swojej córce. I jesteś wówczas dość bezpieczna. Bo będziesz miała ochotę na robienie tego, na co byś córce nigdy nie pozwoliła po linii nieuporządkowanych, rozpędzonych uczuć.
Chcesz coś zrobić ważnego? Zadaj sobie pytanie. Czy poleciłabyś to swojej córce, gdyby w zaufaniu do ciebie przyszła, pytając: mamusiu, czy mam to zrobić? Oczywiście żadna kobieta by nie popełniła samobójstwo. Bo mimo, że ona jest w tej chwili w takim stanie, że ona uważa, że nie ma innego rozwiązania, że tylko skoczyć pod pociąg, to zapytana, czy córce by to poleciła, nie jest w stanie wydukać, że tak. Bo wie, żeby nie poleciła córce. Nawet w tak beznadziejnej sytuacji. Czyli staje się w ten sposób obok własnych uczuć. Ważne jest, żeby kobiety miały takie, że tak powiem, wyhamowacze uczuć, żeby na fali uczuć nie gubiły siebie, nie gubiły rodziny, nie gubiły dzieci, nie traciły życia nieraz. To jest zagrożenie dla kobiety, że na fali uczuć zacznie popełniać głupstwa. Dlatego kobietom, które znajdują się w bardzo trudnej sytuacji życiowej, w jakimś zakręcie małżeńskim czy niekoniecznym, zawsze no, staram się, oczywiście to od ich wolnej woli zależy, czy to, czy to wezmą. Namawiam, znajdź sobie stałego spowiednika, który jest od ciebie o dwadzieścia lat starszy, który mógłby być twoim ojcem. I daj sobą trochę pokierować. I wyjdziesz z najgorszego zawirowania uczuciowego. Bo będzie mężczyzna, który poza oczywiście pełnieniem funkcji sakramentalnej może pełnić taką funkcję pokierowania. W to się nie ładuj, to sobie odpuść, w to wchodź. Potrzebna, zwłaszcza kobiety, które nie miały ojca. Mogą w pewnym sensie coś, coś tam poodrabiać takim. Ha? Mężczyzna. Zupełnie inny tor reakcji. Mężczyzna wymyśla. Próbowałem wczoraj to zilustrować na, na kubku. Tak ja wymyśliłem, że kubek tam stał. I to, że wymyśliłem, jest ważne. I mężczyzna, który od nastego roku życia wszystko wymyśla, wszystko co robi wymyśla, a jeżeli coś zrobił nie myśląc, to sobie potem dorobi ideologię, dlaczego on to zrobił. Mamy genialną zdolność tworzenia ciągów logicznych, w tym akurat rzeczywiście kobiety nie dorastają nam do pięt i wykorzystujemy je po co? Żeby siebie oszukać, że ja jestem w porządku, że wszyscy dookoła są winni. Każdy z nas zna wszystkie mechanizmy obronne, żeby siebie usprawiedliwić. I korzystamy. Mężczyźni, którzy odchodzą z małżeństwa, mają głębokie przekonanie, że dokładnie wszystkiemu jest winna żona. Proszę pana, biję żonę, wiem, to jest straszne, ale proszę pana, muszę. Ja to robię dla jej dobra. Proszę pana, zdradziłem żonę, tak, to, to, to jest straszne, wie pan, ale ja się sam sobie dziwię, że tak późno. Ona mnie do tego zmusiła. Są teksty wypowiadane przez mężczyzn, którzy wyglądają normalnie. Każdemu z nas, uczciwemu mężczyźnie zagraża, że będziemy sobie dorabiać ideologie usprawiedliwiające. To jest podstawowe zagrożenie dla rozwoju męskiego, że się wyklamkuje z każdej winy. A skoro jestem niewinny, skoro jestem święty, tylko wszyscy dookoła są winni, to dlaczego ja mam się wysilać i siebie zmieniać? Skoro wszystkiemu jest winna żona, to da się łatwo udowodnić, to dlaczego ja mam teraz ja coś robić, skoro to ona jest wszystkiemu winna?
Tak więc mężczyzna, który ma na coś wielką ochotę, jest narażony na to, że za chwilę sobie udowodni, że właśnie to trzeba zrobić dla zbawienia świata, na co on ma ochotę. Choćby to było największe łajdactwo. Nie ma takiej podłości, to jest cytat, nie ma takiej podłości, do której mężczyzna by nie potrafił dorobić świętej ideologii. Panowie, bójmy się tego, bo to blokuje wzrost, a więc blokuje drogę do szczęścia. Weźmy banalny przykład. Żona się do męża przytuliła. Ha, on od razu wiedział, o co chodzi. Poczuł, że się zaproszony do współżycia. Dużo mu czasu nie potrzeba, żeby tą całą fabułę sobie zbudować i za chwilę mówi: kochanie, no to dzisiaj. A kochanie, patrząc na zegarek, mówi: słuchaj, wykluczone, za pięć minut przychodzą na umówioną kolację Kowalscy. Proszę podać bardziej rozumowy argument na to, żeby nie wskakiwać do łóżka, skoro za pięć minut przychodzą znajomi na umówioną kolację. No chyba nie da się tego. Spokojnie, mężczyzna zaczyna myśleć. Zaraz, zaraz, czy ci Kowalscy na pewno przyjdą? Nie, nie przyjdą, bo Kowalska jest chora, Kowalski pojechał na delegację, nieważne co. I tłumaczy żonie, że oni nie przyjdą. A żona się upiera, że, że nie. No to on jest wściekły. Dlaczego? Bo ona wbrew rozumowi twierdzi, że przychodzą Kowalscy, którzy wiadomo, że nie przyjdą. On o tym wie. Nawet jest gotów powiedzieć, spotkałem Kowalskiego na ulicy, powiedział, że nie mogą przyjść. I on nie czuje tego jako kłamstwo. Po prostu użył prostego narzędzia, żeby żonę przekonać o oczywistym fakcie, Kowalscy nie przyjdą. I nawet jak na to jego tłumaczenie, że nie przyjdą, Kowalscy wejdą, niczego go to nie nauczy. On musi to w uporządkowany sposób przyjąć do swojej głowy, do swojej wiedzy o sobie. Owszem, jak żona się upiera, że nie, no to nie. No w końcu nie jestem zwierzęciem, nie, to nie. Ale wściekły, bo wbrew rozumowi. Wiadomo, że nie przyjdą, a żona coś bredzi o Kowalscy, którzy mają przyjść. I teraz inna sytuacja. Mężczyzna już wie o sobie, że w chwili, gdy ma na coś wielką ochotę, dorabia sobie ideologię. Żona się przytuliła, on pomyślał o współżyciu, po chwili o tym mówi, a żona mówi nie, bo przychodzą Kowalscy. I co robi taki mężczyzna? Włącza lampkę ostrzegawczą. Uwaga, chłopie, nic nie kombinuj, przychodzą Kowalscy. Jesteś na to za mądry, żeby zacząć ciebie oszukiwać i kombinować. Przychodzą, nie ma mowy o tym, żeby w tej chwili skakiwać do łóżka. I z całym spokojem. Dlaczego? Bo zgodnie ze swoim rozumem rezygnuje z czegoś, na co się nastawił, na co miał wielką ochotę. Oczywiście nie przestaje myśleć. Może się uda dzisiaj spławić Kowalskich trochę wcześniej, no ale to już jest następna historia, prawda? To już jest następna historia. Drogie panie, jeżeli chcecie zmienić postępowanie mężczyzny w jakiejkolwiek dziedzinie, To nie róbcie tego, co odwiecznie robią kobiety, bo zmienicie tylko powierzchownie. Wymuszacie płaczem, wymuszacie biadoleniem takim czy innym, braniem na litość. Mężczyzna bardzo źle znosi płacz żony, więc dobra, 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 już nie płacz, niech ci będzie. Ale on to zrobił jakby wbrew sobie, bo on nie rozumie, dlaczego ma to zrobić. Jeśli mamy skutecznie przestawić yy, zachowanie mężczyzny, to musimy dotrzeć do jego rozumu. I to jest wielka trudność żon. Na zakręcie małżeństwa żona jest ostatnią osobą, która może mężowi coś wytłumaczyć, a trzeba mu wytłumaczyć. Dlatego wtedy bardzo pomocny może być mężczyzna, który jest autorytetem dla męża. Czasem jest nim ojciec coraz rzadziej. Czasem jest nim kapłan coraz rzadziej. Jest wielu mężczyzn, którzy nie mają żadnych autorytetów. Są sami najmądrzejsi na świecie. I takiemu trudno pomóc. Ale jeżeli jeszcze raz, jeżeli ma zmienić postępowanie mężczyzna, to musi zrozumieć, że źle postępuje, uznać, że źle i postanowić postępować inaczej. Żadne branie na uczucia, żadne wymuszanie, żadne szantażowanie trwale nie zmieni jego postawy. Tak więc, żeby odratować żonę, która chce uciec z małżeństwa, trzeba odratować jej uczucia. Proces jest dość prosty, choć zawsze długotrwały. I, i to, trzeba, to jest dla mnie jest trudność, że trzeba na jałowym biegu trochę popracować, nie widząc efektów. My lubimy efekty, a tu nie widać, nie widać, nie widać. I trzeba widzieć, że te efekty się odkładają w środku i że przyjdzie czas, że zadziała. A mężczyzna może zmienić w jednej chwili. Tylko trzeba dotrzeć do rozumu i to jest ogromna trudność. Kobiety, żeby dotrzeć do rozumu męża. To jest, to jest mistrzostwo świata, jeżeli się to kobiecie uda. Czasem tak żartobliwie, ale y, dla zapamiętania, powiem, jak się dzielą kobiety. To użyłem y, w konkretnym przypadku. Pamiętam, y, to było w Hermanicach, na takiej łące, gdzie tam było spotkanie. Przyjechała kobieta, tak pięćdziesięciokilkuletnia, ja wtedy byłem sporo młodszy od niej. No i tak ona mówi, proszę pana, tylko tak na, na minutkę. I tak staliśmy, wydeptaliśmy trawę jak krowa na pastwisku, taki cały krąg, bo tam godzinę z kawałkiem staliśmy. I ona narzekała na męża. Cokolwiek próbowałem powiedzieć, proszę pana, to, to z moim mężem to nie, to nie przejdzie. Obraz był taki, mąż wszędzie cudownie funkcjonował, poza domem, wszędzie, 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 tylko w małżeństwie źle. Jak, ta, jak tak się dzieje, to już jest podejrzane, prawda? No ale tak, tak, tak z jej relacji wynikało.